Dzień dobry, panie Darku.
No witam, witam, cześć Marcin.
Jak tam zdróweczko?
Elegancko. No fajnie. Właśnie poprosiłem Marcina, no bo musimy tą Tak, bo tą przyczepę musimy zaprowadzić do serwisu.
Zrobimy małe doświadczenie.
To tu się przeprowadziłem, też pokazałem u siebie na filmie.
Darek, słuchajcie, mieszka w dwóch naraz.
I nie, aż tak dobrze nie mam. I poprosiłem Marcina, żeby przyjechał dużym autem. No.
Słuchaj, Darek, a czemu moim?
No bo za tym autkiem moim małym, znaczy on jest taki mały, tylko jest niski. Ją szybko można wprowadzić, jak to się nazywa?
Wężykowanie.
Wężykowanie. I zrobimy taki test właśnie, czy za busem będzie lepiej, nie?
Czy za busem też tak zrobi?
I wtedy jak będzie lepiej, to najprawdopodobniej zmienię na busa. Ale to wszystko zobaczycie.
No zobaczcie. Dobra, no a że jak wiecie, jesteśmy w sumie stosunkowo niedaleko, chyba z 40 km od Darka, więc możemy szybko do siebie podjechać. Dobra, zaczepiamy Beduina i ciśniemy na autostradę. Dobra, ja się już wystawiłem przed Darka posesję. Darek tu próbuje usilnie rozbić przyczepę. Zobaczcie, jak ona szybko jeździ. To taka sprinterka trochę. Ona się zaczepi. Weź palce stamtąd, Darek. Później się strasznie źle gra na flecie. Bez palców.
Ja bym ci jakąś bo się wiesz? Jeszcze tak.
Teraz zestaw jest dłuższy. Darek, ile z metr dłuższy od mojego, nie?
Może nie cało.
No, ale około metra jest dłuższy teraz zestaw niż mój, więc 13,5 pewnie gdzieś ma. Dobra, ATC odpaliło. Wszystko mamy. To co, panie Darku?
Nie wiem, ja zobaczę, czy mam kamerę.
Aha, Dzida. A, bo to jest taki youtuber, on ciągle chodzi i nagrywa z tą kamerą. <laughs> Słuchajcie, jedziemy na autostradzie. Mamy 110 na budziku. Przyczepa jedzie bardzo ładnie z tyłu. I dojeżdżamy do ciężarówki. Zobaczymy, czy ta ciężarówka nam tutaj nie będzie... Znaczy, jest ciężarówka. Ja tu sobie spojrzę. No dobra, mogę jechać. Więc wyprzedzamy ciężaróweczkę.
Wiecie co? Jak po sznurku.
Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje.
Jak po sznurku.
No. Czyli co, Dark?
To co, panie Darek?
Trzeba zmienić auto.
Nowy holownik.
<laughs> Nowy holownik.
<laughs>
Człowiek sobie narobi biedy, kupi przyczepę, teraz kurwa trzeba szukać holownika.
Więc dobrze, my jedziemy dalej. Fakt, że jedziemy przyczepę zaprowadzić tam na jakieś gwarancyjne rzeczy, jakieś szczelności i tak dalej. Więc my lecimy sobie spokojnie i jeszcze na koniec na pewno opowiemy wam, czy wszystko było dobrze, czy później się coś zmieniło. O, cysterna. Moja przyczepa bardzo nie lubi cysterny, wiecie? Ale jedzie jak... Nic, nic.
Kompletnie normalnie.
Bardzo fajnie jedzie. Ona jest fakt, że ona jest cięższa, bo ona jest 1800 kg, ale bardzo ładnie jedzie. Więc kudłaty wymienia holownik.
No niestety.
<laughs>
Trzeba.
Słuchajcie, dojechaliśmy na miejsce. Jest to firma Rob Caravan. Właściciel jest Polakiem. Darek tutaj ma, że tak powiem, znajomości. Jest chyba stałym klientem, z tego co pamiętam. Więc tu będziemy zostawiali przyczepę. A poza tym jechało się bardzo dobrze. To, że jechaliśmy 110 na godzinę, to słuchajcie, my nie jechaliśmy tak non-stop. Po prostu kawałeczek spróbowaliśmy tylko, czy przyczepa się dobrze prowadzi, czy nie wężykuje i zaraz zwalnialiśmy do przepisowej prędkości 100 na godzinę. I tak sobie tą 100, tak chyba gdzieś dokładnie 102, 103 całą drogę jechaliśmy, więc bardzo dobrze się jechało. Przyczepa świetnie się prowadziła. Zobaczcie, przyjechaliśmy do, jakby nie było, do karawaningu, a my motor oglądamy. Zresztą jest do sprzedania właśnie. No piękna, może nie moja bajka, ale piękna. Dzień dobry moi drodzy, my znowu wycieczkujemy sobie.
Znaleźliśmy zarąbiste miejsce.
Fajne miejsce. Z Buni zrobiliśmy GS-a, bo takimi drogami kazaliśmy jechać. Ona nie lubi takich dróg, źle się na niej <laughs> jedzie, po takich szutrach, nie szutrach. Słuchajcie, jesteśmy na górze jakiejś klasztornej, jest tutaj...
Stary kościół benedyktynów.
Jest stary kościół, zaraz zobaczycie. O, już słyszeliście, kościół benedyktynów.
Klasztor chyba.
Kościół, na pewno kościół. Na pewno jest piękny widok, tutaj się rozpościera. Zaraz wam pokażemy, zobaczcie. No wspaniale jest. Widoczek przedni. Naprawdę daleko się rozpościera. Dobra, słuchajcie, pójdziemy pozwiedzać ten kościółek.
Ruiny.
Ruiny w sumie. Zabierzemy ze sobą też drona. Spróbujemy polatać.
Może nawet i w środku, bo nie wiem, no nie wszyscy może, ale część osób, które ogląda już nas od bardzo, bardzo, bardzo dawna, wie, że zdarzyło nam się latać w kościele dronem. Więc co, idziemy. Idę do motoru po drona, zabieramy drona i idziemy do kościoła. Kościółek ma wieżyczkę i przed chwilą kogoś widzieliśmy u góry, więc spróbujemy się tam dostać. Oczywiście są to ruiny już tego kościoła, ale zobaczymy, co jest w środku. Wchodzimy do środka. Znaczy jest dachem pokryty. Ja atakuję schody na wieżę.
Jak się Marcin za 2 minuty, to ja już nie będę musiała wchodzić.
Ha, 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 ha. Joanna, za mną. Schody są wąskie, jak widać. O, już ktoś idzie. Hello.
Hej.
Udało się przycisnąć nawet. No i docieramy na górę. Trochę tych schodków jest. Ale się wdrapałem. Piękne widoki.
Nie wiem, czy chcę wejść.
Chodź, chcesz. Joanna zawsze mówi. Wiecie, znacie Joannę. Zawsze tak w takich momentach to mówi. Ja nie wiem.
A jak się zawali?
No, daleko nie ma na dół.
O, mordy, jak nie ma daleko.
No nie ma. Zobaczcie, ale jest cały dach pokryty. Więc to taka ruina jest.
Dbają o nią.
Tam jakieś lochy. Oj, chyba będziemy musieli tam zobaczyć, co tam jest. Może jakaś zachrystia tam stała. Ale trzeba przyznać, że benedyktyni wybrali sobie świetne miejsce na wybudowanie takiego kościoła z widokami. Na pewno tych drzew tu kiedyś nie było, prawda? Więc widok mieli taki w koło. Naprawdę świetny.
A to jest bardzo stary klasztor.
Fajnie. Jest księga pamiątkowa. Można się wpisać. Aczkolwiek zrobili ludzie z tego śmietnik, więc No niestety, jak ktoś...
Z wieży roztacza się niezapomniany widok na 7 dolin i bawarski Odenwald.
O!
O.
Widzicie? 7 dolin i bawarskie Odenwald.
Tak. Licz tych dolin.
No to...
Jedna dolina, druga dolina, trzecia.
Nie, no to są wszędzie.
No na 7 dolin. Czwarta, piąta, a szósta?
No. No nie wiemy. Może oni inaczej to liczą niż my.
Ale widok jest przedni.
Bardzo fajnie.
Warte odwiedzenia, powiem wam.
Aczkolwiek teoretycznie możecie tutaj dotrzeć tylko na pieszo i rowerem.
Rowerem.
Samochodem nie wolno.
Nie, nie wiedziecie, bo brama jest zamknięta, tam szlaban jest.
Motorem też. Znaczy no, motorem jedziecie, bo miniecie szlaban.
Ale nie polecamy, bo nam nikt nie zwrócił uwagi,
Można dostać mandat. My z pełną świadomością tu przyjechaliśmy, aczkolwiek mamy na to małe wytłumaczenie, bo tu jest zakaz wjazdu, ale niektórym wolno.
że możemy dostać.
Więc my się podciągamy pod tych niektórych. Po prostu jak się wytłumaczymy, że musieliśmy dla was film nagrać.
<laughs> Myślę, że nie będzie nikogo to interesowało.
Wiecie co, ja już, że tak powiem, się scwaniłem i trochę wiem co i jak. Zobaczcie, Kloster Engelberg. To jest ten klasztor, na którym byliśmy, tylko ja go tu nie widzę. Chociaż trzeba by było pewnie szukać.
Czekaj, gdzie jest góra?
No gdzieś on tam jest.
On gdzieś na górze jest.
No tak na wprost.
Że tam?
Tu? Tam gdzieś.
No może to białe, co tam w tyle jest.
Ach, tam jest faktycznie, wiecie?
A ty cwania, a wyczaiłeś te!
Kurczę. Tak.
A ty.
Takie białe, tam takie. To jest ten klasztor, gdzie kupiliśmy piwko.
Ale to tylko to jest opisane.
Nie, nie tylko.
A gdzie masz opisane jeszcze?
<laughs> Dobra, tutaj mamy Ornbachtal, ale nie wiemy, co to jest.
A!
Być może miejscowość albo dolina.
Już, już, już.
Dobra.
Ochy.
Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Kapele Amorsbruck. Pewnie chodzi o ten mały tam taki kościółek tam. Tam na dole. Na pewno o niego chodzi. Schafhof. Nie wiem. Być może to jest po prostu ta dolina, wiecie?
Mają te...
A dalej nie ma tabliczek, ktoś pourywał i już nie ma.
Bo może to są takie punkty charakterystyczne jak zawsze.
Szkoda. Ale podejrzewam, że kiedyś te tabliczki były wszędzie tutaj. Naokoło. Widok fajny. To co, może dronikiem jeszcze trochę polatamy? Może coś fajnego się uda sfilmować tutaj wkoło kościółka. Dobra, to idę na dół i odpalamy drona. Stefano.
Oj, ktoś śpiewa.
Oj, cholepa, ktoś śpiewa. A powiem wam, że ja chciałem polatać tym dronem, tak jak wam mówiłem, w kościele. To może mi się nie udać.
Moi drodzy, nie polatam już dronem, ale widzimy, że są tu jacyś ludzie, którzy śpiewają zapewne jakieś kościelne pieśni. Oczywiście w żadnym wypadku nie chciałbym im tym przeszkadzać. Akustyka na pewno mega. Ja do nich się nie przyłączę, ponieważ ze śpiewania nie jestem zbyt dobry. Kościółek jest spory, jak na miejsce, w którym on jest zbudowany, no bo jednak to jest szczyt góry, gdzie, no nie wiem, czy tak pielgrzymi biegali tak często tutaj w dawnych czasach pod tą górkę.
Ale muszę wam powiedzieć, że akustyka w tej kaplicy jest po prostu nieziemska. Myśmy u góry słyszeli, że oni śpiewają i po prostu no słychać, wszędzie naokoło słychać równo.
Kościół jest pusty, w środku nic nie ma, jak widzieliście, więc ten dźwięk najwidoczniej tam się rozchodzi tak, jak oni tego oczekują i śpiewają tam sobie. A więc drona sobie odpuścimy, nie chcemy im tam przeszkadzać. Zamek w koło w sumie obeszliśmy, zobaczyliśmy, byliśmy w środku, byliśmy na wieży, więc, przepraszam, zamek, kościół, przejęzyczenie. Więc, a teraz wsiądziemy z powrotem na bunię i udamy się na obiadek. Asia znalazła jakieś ciekawe miejsce, Bawaria, więc znowu golonka, jedziemy na goloneczkę.
A ja znalazłam jeszcze wtrącę, że tu wcześniej stał w 1200 roku, stał zamek, słuchajcie, później został zniszczony, powstał klasztor.
O,
Klasztor w 1400 tam którymś tam roku został zburzony, znaczy zniszczony podczas wojny, jakaś tam chłopska była tutaj. No i później był odbudowany i znowu był zniszczony, trafiony przez piorun, spalony. Nie miał szczęścia po prostu ten klasztor tutaj, nie miał szczęścia.
no stał na górce. Piorun, no, prosił się.
I dojechaliśmy na miejsce. Słuchajcie,
Polsko-niemiecka restauracja.
Bayerische Restaurant, ale słuchajcie, jest to niemiecko-polska restauracja. Co ciekawe, pani tutaj, która obsługuje, mówi również po polsku, więc bardzo fajnie.
Nie ma problemu.
Ja w sumie nie szukam, bo ja już zamówiłem. Ja w ciemno zamówiłem.
To... <laughs>
<laughs> Ja po prostu zamówiłem goloneczkę. <laughs>
Czekajcie, muszę zobaczyć, co tu mają.
Asia jeszcze nie. Do picia. Oczywiście ja cola, jak zwykle.
A ja już jest po 12 już jest, tak sobie.
A Asia jest po 12 już, więc może być już elektryczna, nie? <laughs> Więc jakąś lampkę wina sobie zamówiła białego.
Pierogi chyba sobie wezmę, bo są pierogi.
O, nawet pierogi są. Zobaczcie, jesteśmy na Bawarii. Przyjechaliśmy zjeść pierogi. <laughs> My usiedliśmy sobie w Biergardenie. No po prostu jest na dworze jest bardzo fajnie, sympatycznie. Mamy tu cień, więc po co mielibyśmy siedzieć w środku? Takie się kisi, tu fajnie. Trochę odpoczniemy.
Nawet kaszanka nawet jest.
Tyłeczki. O, tyłeczki nas już troszeczkę bolą. Mieliśmy z tego kościoła, z ruin tego kościoła, tutaj mieliśmy jakieś 70 kilometrów, ale tak sobie fajnie, rekreacyjnie jechaliśmy na spokojnie.
Cały czas przez lasy się jedzie, przepięknie.
No fajnie, <clears throat> przez lasy. <clears throat> Niestety widzieliśmy miejsce, gdzie zginął najprawdopodobniej świeżo, na pewno świeżo motocyklista.
Chyba świeżo.
Było kilka osób. Krzyż, rozpacz. No, nieciekawa sytuacja, wiecie, przy skrzyżowaniu. No niestety trzeba uważać. Tak to jest. I to już nie tylko jako motocykliści, ale wszyscy uczestnicy dróg. Dobra.
Marcin, weź tego kaska, co?
Ja wam jeszcze pokażę króciutko ta karta. Jak ktoś będzie chciał, to sobie rzuci pauzę. Kurczę, żurek, nie żurek, czosnkowa.
Pomidorowa jest.
Ach, placki ziemniaczane.
Kaszanka tu jest.
Jest i bigos.
Kaszanka z sosem musztardowo-śliwkowym.
Wiecie co, ja mam ślinotok normalnie. Placuszki z gularzem.
Strong.
Ach, <laughs> goloneczka. <laughs> Są jakieś makarony tutaj.
Pierogi przede wszystkim.
Pierogi, zobaczcie.
Tak. I ceny są umiarkowane, nie?
I są deserki. Fajne ceny są też. No i niedługo jak dostaniemy jedzonko, to powiemy wam, jak smakuje.
Pani właśnie przed chwilą powiedziała, że to jest rodzinny interes. Także sami Polacy tu pracują i w kuchni, i w ten, także bardzo miło.
I bardzo sympatycznie. Słuchajcie, to nie jest długo otwarte, ma naprawdę takie opinie w internecie. Asia to znalazła i dlatego jechaliśmy tyle kilometrów, żeby tu wpaść na tą golonkę.
I ja mam nadzieję, że się nie rozczy...
Ja na pierogi. Ja na pierogi.
No tam Asia. I na tą golonkę jechaliśmy tutaj sobie. Moi drodzy, wjechały nasze dania. To jest niewiarygodne. Ogromna golona. Słuchajcie, mięciutka skórka. Coś wspaniałego.
Pierogi ja bym sama robiła. Powiem wam.
Mieliśmy już okazję poznać właścicielkę i córkę. Bardzo fajne, pozytywne osoby. Fajnie, Asia, właścicielka, nadaje na naszych falach.
Restauracja. W falach, tak. A dodatkowo jeszcze, słuchajcie, oni mają tu otwarte od 2 miesięcy dopiero. A ja już słyszałam, słuchajcie, oni w internecie opinie mają bardzo dobre.
Słuchajcie, ale takie jedzenie musi się obronić. To nie ma innego wyjścia.
Pyszne jest.
Golonka jest taka, że żal chrzanu do niej używać.
Dowiedzieliśmy się, że kucharz jest też z Polski, z gór. Specjalnie przyjechał do tej restauracji, żeby tutaj gotować. I uważam, że jest pierwsza klasa.
Warto było go ściągać. To jest to. Słuchajcie, zjedliśmy już obiadek, poznaliśmy właścicielkę, jej
Asię?
Cześć!
córkę i Krzysia kucharza. No polecamy, z samego Podhala przyjechał tutaj gotować, więc tu towarzystwo jest naprawdę tak jak my, niezdrowo coś tam mają, a i są bardzo sympatyczni.
<laughs> Ale się udaje, tak, ale się udaje.
Znaczy, przyjechaliśmy pierwszy raz, a rozmawiamy, jakbyśmy znali tu wszystkich nie wiadomo jak długo i na pewno będziemy tutaj
Zdrowie inaczej.
Krzysiu jest przednim kucharzem.
wracać.
Uważam, że warto tutaj przyjechać, żeby spróbować kuchni Krzysia.
Spróbujcie.
Tak, bo jest po prostu...
Ma do tego rękę.
Tak.
Zapraszamy, kochani.
Wpadajcie!
Tschüss. Pozdrawiamy.
A więc, jak przewidywałem, nie podołałem tej goloneczce, więc poprosiłem o spakowanie, słuchajcie. Będzie zjedzona później. Parking duży, jest gdzie się zatrzymać. Fajni ludzie, wpadajcie do nich. Jak nawet kamperem staniecie sobie tutaj i zaparkujecie, żeby zjeść.
Kampery możecie przyjechać też stanąć, tak, też jest też...
Naprawdę.
Uważam, że warto.
Tylko no nie, wiecie, pewnie dużo ludzi, no może nie dostać miejsca. <laughs> Ale polecamy, polecamy, naprawdę. Ich jedzonko obroni się bez problemu. Do następnego razu.
Słuchajcie, chyba jest wypadek. Niestety chyba motocyklista. Nieciekawie. No.
Tak? Wiesz?
No.